W życiu jak w boksie. Jeśli chcesz coś wygrać, musisz o to walczyć. I musisz być w tym dobry. Wojak dobry jest.
Tu ringpolska.pl, jesteśmy tutaj z Tomaszem Adamkiem. 10 rund, hardkorowa walka. Tomek, powiedz nam, co się stało z tymi rękami, widzę, są obite.
To jest szermierka na pięści i wszystko może się zdarzyć w ringu, możesz połamać ręce, nos i tak dalej, pociąć łuki. Nie wchodzimy na zabawę, na tańce, wchodzimy walczyć jak tygrysy. Mam nadzieję, że walka się podobała kibicom w Polsce, w USA. Najważniejsze, że zwyciężyłem. Czy walka była dla mnie ciężka? Mówią, że ciężka. Nie, nie przyjąłem żadnych mocnych ciosów. Poza rękoma, które czuję i bolą.
6 miesięcy przerwa, trochę długa przerwa na ciebie, w moich oczach. Zostanie 4 lata, no biły się prawie 4 razy roku. Nie myślisz, że to była trochę długa przerwa na ciebie?
Nie, dlatego że boksują 4 razy w roku w ciężkiej wadze, to jest za dużo i ta przerwa była potrzebna, bo przecież tak naprawdę nie jestem zmęczony po tych 10 mocnych rundach. Plan, który Roger razem zaplanowaliśmy, był zrealizowany. On atakował, nie spodziewaliśmy się, że będzie atakował. Byłem przygotowany na jego atak, na ścinanie ringu. A tutaj zwrotka, on mnie atakował, ja musiałem tańczyć w lewo, w prawo. Czyli dla niego to było być albo nie być. Też byłem na to przygotowany, bo Roger powiedział, będzie szedł na ciebie, mówi you fighting circle, czyli boksujemy w lewo, tańczymy wokół niego. Mam nadzieję, że walka się podobała i najważniejsze, że zwyciężyłem.